To w piątką na dzielni robią szum. Myślą, że nocą są jak czarny dym. Lecz blask latarni zdradza ich ruch. Fałszywy wy gangsterów wyczuć to już.
Silnik ryczy, ale dusza pusta. Na parkingu król, ale tylko usta. Pod maską nic, co robi wrażenie. Ich marzenia toną w cieniu złudzenia. Golf 5 to ich nielegalna noc, lecz brak w tym prawdy, brak w tym mocy. Zamiast stylu, tylko tani blask. Młody wilk, co w stadzie szuka mask. Zamiast benzyny, ego ich napędza. W lustrach patrzą na siebie jak legenda, ale w oczach innych tylko cyrk. Grają rolę zamiast być kimś silnym. Felgi błyszczą, ale serce matowe. Prędkość krzyczy, lecz dusza gotowe. Wszystko na pokaz, nic w środku nie gra. Cichy silnik zdradza ich fałszywe ja. Golf 5 to ich nielegalna noc, lecz brak w tym prawdy, brak w tym mocy. Zamiast stylu, tylko tani blask. Młody wilk, co w stadzie szuka mask.
Bo z piątką na dzielni robią szum. Myślą, że nocą są jak czarny dym. Lecz blask latarni zdradza ich ruch. Fałszywy wy gangsterów wyczuć to już.
Felgi błyszczą, ale serce matowe. Prędkość krzyczy, lecz dusza gotowe. Wszystko na pokaz, nic w środku nie gra. Cichy silnik zdradza ich fałszywe ja. Golf 5 to ich nielegalna noc, lecz brak w tym prawdy, brak w tym mocy. Zamiast stylu, tylko tani blask. Młody wilk, co w stadzie szuka mask.